Siemanko, witam was, słuchajcie, w filmie, w którym powiem wam wszystko o nowym agencie w Valorancie. Pokażę wam nową kolekcję Sovereign dwa kropka zero, chyba to źle powiedziałem, ale mniejsza z tym, oraz porozmawiamy o nowej mapie w Valorancie, bo doszły małe szczegóły na temat nowej mapki i chciałem wam je pokazać. Ale słuchajcie, bardzo ważna informacja, dzisiaj dwudziestego czwartego marca na streamie pokażę wam nowego agenta Clove, pokażę wam gameplay tą postacią, będziemy oglądać mecz, w którym właśnie Clove będzie grała, więc wbijaj koniecznie na mojego Twitcha. Co więcej, tego samego dnia, dzisiaj od jedenastej będę grał finał na bootcampie w Warszawie w pięć osób na pięć osób z tego samego bootcampu z teamu Heiratoshi. Wszystko organizowane przez Dagrasso i Devil Swan, więc słuchaj, wbijaj, będzie tam naprawdę pełno emocji. No i pamiętaj, szesnasta zero zero pokaz nowego agenta, musisz być. Więc przejdźmy sobie do nowego agenta bardzo krótko i bardzo treściwie. Nazywają się oni Clove i dlaczego oni? Ponieważ nowa postać w Valorancie jest niebinarna, czyli nie jest to ani chłop, ani baba. Co ciekawe, jest to kontroler, czyli po prostu smoker. Jeśli na przykład nas zostanie dwóch i w przeciwnej drużynie będzie i będą jedni Clove, to nie powiemy, że dobra, gdzie ona jest, tylko gdzie oni są, czyli będziemy robić tutaj z logiki taką trochę zagmost-, zagwozdkę. No nie wiem, jak to do końca powiedzieć, troszkę dziwne, ale no ale mam nadzieję, że nikt nie będzie się spinał, że ja na przykład będę mówił na nich ona. Jaką ja w ogóle w głowie, jakie mam takie, mam takie znaki zapytania, jak chcę powiedzieć o nich. Ja nie wiem, czy dokładnie takie zaimki są właśnie poprawne w języku polskim, ale wiem, że za granicą właśnie się dziwili wszyscy, że będą musieli mówić nową postać they, czyli oni. No więc z tłumaczenia angielskiego, a oni, Phantom oni! <laughs> Nie, dobra, dobra, ja zostanę skancelowany. W każdym bądź razie nowa postać wygląda w ten sposób. Widzicie teraz na ekranie koncept arty, a koncept arty to są takie wstępne tutaj rysunki postaci wykonywane przez grafików Riot Games, bo jak tutaj programiści programują postać i e, tworzą ją wizualnie, to tworzą ją na podstawie właśnie tych takich artów, które wcześniej robią graficy. I to są właśnie te arty, które powstawały. Co ciekawe, jej umiejętności naprawdę wydają się być bardzo O P, ale popatrzcie uważnie. Jej E to jest smoke, który no w zasadzie jest bardzo podobny do smoke'a Jett, ale kiedy wejdziecie do środka, to macie tłumienie dźwięku i słyszycie kroki, strzały, które tak naprawdę no nie jesteś pewien, czy faktycznie istnieją, ponieważ zawsze je słyszysz po prostu. Jak wejdziesz do smoka, to zawsze słyszysz i nie wiesz, które są prawdziwe, a które są fałszywe.
Silenced gunfire and hundreds of butterflies.
Z kolei jej Q wpływa na przeciwników, wyłączając ich umiejętności, tak jak na przykład nóż Kajo. Ale kolejna umiejętność jest jeszcze bardziej O P, mianowicie C. Clove będzie rzut... Clove będą rzucały, Clove będą rzucali na ziemię plecak i jeśli przyjmą jakiekolwiek obrażenie, to od razu giną, ale ich drużyna będzie mogła ich zrespić poprzez właśnie podejście do tego plecaka i powiedzenie tam halo, Halo, budzimy się. Myślę, że całkiem spoko. Co do jej ultimate'a, to tutaj nie mamy niestety zbyt wielu informacji. Wiemy tylko, że na mapie, w miejscu, w którym będzie używany ult, albo na całej mapie nawet, będą właśnie takie motylki. No ogólnie cała postać jest bardzo mocno związana z motylkami, ale no nie wiemy, co ten ult będzie robił. Pamiętaj, dzisiaj godzina szesnasta zero zero na moim Twitchu pokażę nową postać, więc wbijaj tam koniecznie. Przejdźmy teraz do kolekcji Sovereign dwa kropka zero. Skiny tutaj wyciekły już ponad rok temu, no i czy one będą właśnie takie, jakie widzimy teraz na ekranie, tego nie wiemy. Wiemy tyle, że do gry wchodzi nowa kolekcja i wiemy tyle, że gdy wchodziła Gaia dwa kropka zero, to skiny również wyciekły bardzo długo przed tym, kiedy, kiedy, kiedy kolekcja została dodana do gry. Więc jeśli to prawda, to to, co widzicie na ekranie, będzie faktycznie nową kolekcją. No i będziemy mieć w grze kolejny Xenohunter. Osobiście uważam, że za dużo tych Xenohunterów jest w grze i rozumiem, że to jest naprawdę koska, która wygląda bardzo fajnie. Jest to kosa typowo autorstwa Riot Games, czyli no po prostu autorstwa Valoranta, bo na przykład jak Karambit, no Karambit był może nie wymyślony przez Counter-Strike'a, ale spopularyzow-, spopularyzowany na pewno w Counter-Strike'u. Butterfly tak samo, a Xenohunter to jest kosa, która naprawdę może konkurować z Karambitem, Butterflyem pod względem tego, jak ona fajne, jakie ma fajne animacje, jak się wyciąga. No ale to jest koncept, który wymyśliło Riot. Więc rozumiem, że oni są dumni z tego i chcą dodawać dużo Xenohunterów, no ale proszę, za dużo, za dużo tego już. Trzy tygodnie temu do gry została dodana kolekcja Xerofang, w której był właśnie Xenohunter i tam akurat Xenohunter moim zdaniem najlepszy, jaki był w grze, bo on jak uderzysz prawym, to tak fajnie wraca do tej takiej podstawowej formy. To mi się bardzo podoba. I kolekcja zostanie dodana do gry albo za tydzień, albo za trzy tygodnie, w zależności od tego, co Riot planuje akurat na teraz. I teraz przejdźmy sobie do tematu nowej mapy w Valorancie. Ja wiem, że niedawno poruszałem ten temat, ale wyszło właśnie takie zdjęcie. Słuchajcie, na nim widzimy nową mapę w Valorancie. I tutaj może to być albo mapa Team Deathmatch, albo normalna mapa. A przynajmniej tak pisze profil Valorant Updates na Twitterze. Z czego ja uważam, że jeśli miała być to faktycznie nowa mapa do Valoranta i ma być to nowa mapa do Valoranta, to będzie to mapa prawdopodobnie na normalne rankedy. Dlaczego? No dlatego, że za dwa miesiące, no już niecałe dwa miesiące, wychodzi nowy akt, w którym wychodzi właśnie nowa mapa Valoranta. I co ciekawe, na grafice, którą widzimy na ekranie, ewidentnie widzimy napis A. A co oznacza napis A? No bombsite. W Valorancie mamy bombsite A, bombsite B i czasem bombsite C. Ostatnio mówiłem, że w obecnym karnecie mamy zdjęcie, które zwiastuje nową mapę. I teraz je widzicie na ekranie. No pewnie pamiętacie, bo niedawno o tym mówiłem, ale jak przypatrzymy się temu zdjęciu, pomyślimy sobie, ok, ono ma zimne kolory, czyli ta mapa jest pewnie w rzeczywistości troszkę bardziej podkolorowana, albo właśnie tak wygląda ta mapa, ale to zdjęcie przedstawia mapę, która jest bardziej podkolorowana, to jeśli troszeczkę obniżymy tony tutaj, to faktycznie można tutaj mieć wrażenie, że to jest ta mapa. Tym bardziej, że na tym zdjęciu, gdy popatrzymy się w prawą stronę na dole, to widzimy mocny spadek.
I coś, co przypomina linę. A na obrazku, który przedstawia nam Sage'kę, która się buja na linie, właśnie jest, tak jak przed chwilą powiedziałem, lina. Więc ma to sens, klei się. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Pamiętajcie, napiszcie w komentarzu jeden, dwa, trzy i zostawcie łapkę w górę, a przypnę wam serduszko. No i wbijajcie na mojego Twitcha dzisiaj, szesnasta zero zero, pokazuję nowego agenta. Pozdro!